Cześć, z tej strony Robert Jasiak. Zachęcam do wysłuchania podcastu Kartkowanie rąk nie brudzi. Cześć, z tej strony Robert Jasiak z projektu Wspieraj Kulturę. Właśnie będziesz miał możliwość wysłuchać wspaniałego literackiego podcastu Kartkowanie rąk nie brudzi. I dzisiaj moim gościem jest mój serdeczny kolega Marcel Woźniak. Także cieszę się, że przyjechałeś do Świętego Miasta.
Siemanko, cześć.
No i tak jakby pytanie na początek, bo kawałek drogi musiałeś przejechać, czy jakiś audiobooczek był w drodze, czy raczej...
Wiesz co, akurat słuchałem muzyki, bo jestem po kilkunastu tygodniach ostrego pisania różnych rzeczy i jestem raczej chwilowo asłowny. <laughs> Raczej się chcę jak najwięcej wyrzucić z głowy rzeczy, żeby sobie zrobić miejsce na następne. Ale jak tylko mam czas, to przełączam sobie między telefonem a samochodem. Ostatnio co słuchałem, to chyba Madame Libery. Fajnie tak sobie po latach to odświeżyć i trochę inaczej na to spojrzeć.
No bo ja tak jakby patrzę też, bo obserwuję cię w mediach społecznościowych i widzę, że jakby sporo podróżujesz, teraz też za chwilę spotkanie w Zawierciu.
Mhm.
I to jest chyba taki też dobry czas, żeby jakieś nadrobić sobie właśnie zaległości w aucie. Ja jakby opór zachęcam zawsze jakby tych odbiorców projektów Wspieraj Kulturę właśnie, żeby korzystali też z audiobooków. I chyba jest to jakaś taka metoda też, żeby...
Nie no, wiadomo, bo kurczę, wiesz, prawda jest taka, że zawsze jak prowadzisz auto, nie? To sam wiesz, też za kółkiem dużo, dużo kręcisz, no to nie możesz pisać, bo nie powinno się ani pisać, ani patrzeć. Najlepiej zrobić coś, co ci nie zajmuje wzroku.
Mhm.
No to tutaj wchodzi właśnie audio, nie? Więc ja lubię słuchać bardzo podcastów, książek, zależy ile mam czasu, nie? Ja też nie lubię nie dokończyć książki, więc jak nagle jedziesz i kurczę, na przykład przyznam szczerze, że to jest trochę hardcore, że po prostu zawsze czasami włączam książkę na najszybszym tempie, jakim się da, wiesz, i tak.
Okej, a na jakim się zatrzymałeś takim, bo ja też tak lubię czasem na...
<laughs> No już tak powyżej 1,75 to już jest problem, nie? Bo oni gadają w takim tempie, jak tam na końcówkach reklam masz przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, no to po prostu to jest tak.
Tak.
I wtedy go zamordował. <laughs> Nie wiem, co on powiedział?
Ja też właśnie tak jakby 1,75, półtora to jest w ogóle super, ale czasem jak są takie książki mniej wymagające i zależy też jaki jest lektor, to też tak.
<laughs> No właśnie, bo niektórzy tak powoli, a niektórzy takim dziennikarskim, no, więc no to jest tak jak czytanie książki szybko, że coś ci tam umknie, no i to jest twoja decyzja jakby, czy chcesz poznać treść, czy chcesz się zanurzyć gdzieś tam w tej warstwie i też jest każdy sposób dobry, uważam. No kurczę, robisz to tak jak uważasz, jak ci to sprawia fun, no to who cares, nie?
Także myślę, że jakby rozwiązanie to książkowe jest naprawdę super, jeśli chodzi o podróże. Ja czasem właśnie nie mogę się doczekać na jakąś dłuższą podróż, bo tylko żeby płynęła, nie tak jak stać w korku w mieście, ale jakby myśląc o twoim nazwisku i o tym, jak tutaj dzisiaj przyjeżdżałeś, to jakby padły mi do głowy dwie rzeczy, jakby z którymi utożsamiam ciebie.
Ja.
Pierwsze to jakby Leopold Tyrmand. Myślę, że jakby sygnet często powtarzam, że on się tam jakby pojawiał w jego najbardziej znamienitej powieści Zły.
Tak. A to dlatego pierścień.
Tak. Jeszcze nie ukrywam, że tutaj jesteśmy jednak na Starym Mieście i dbamy tutaj o społeczność.
w różny sposób. Znaczy ja się staram, ale jakby zły dla mnie, może błędnie, ale był takim superbohaterem, tak? Trochę takim polskim dla mnie Batmanem i super mi jakby zrobiła ta powieść.
No, był, pewnie.
Myślę, że ty tutaj tak naukowo bardziej się na tym znasz. A druga rzecz, jakby myśląc o twoim nazwisku i o twojej twórczości, to jest jednak no to, co dotykało Polskę, Polaków i Polki, czyli ci wszyscy zbrodniarze wojenni i teraz książkę, którą jakby nawet zabrałeś dla mnie, za co ci dziękuję. Myślę, że po prostu się jej boję i nie wiem, czy jestem gotowy, żeby to czytać. No i tutaj tak, Tyrmand, popkultura, wiadomo też trudny czas, ale zupełnie coś innego. No i skąd jakby taka zmiana, albo co cię bardziej jakby cieszy, albo inaczej w ogóle zadam. To tak, mówię, że podsumowując, dla mnie Woźniak, Marcel to Tyrmand i ci zbrodniarze i teraz jakby wrócimy do Tyrmanda w ten sposób, czy jak właśnie pisałeś i tam jest jakby sporo tej muzyki jazzowej i czy do tego sobie jakby, wiesz, wracałeś pisząc o nim tą obszerną biografię, że słuchałeś tej muzyki, której on słuchał, bo to jest dla mnie jakby, wiesz, super jakby popkultura tamtych lat, która teraz jakby też współcześnie ludzie słuchają tej muzyki.
Mhm. Wiesz co? Wiesz co, jak pisałem książkę, w ogóle pierwszą książkę tą o Tyrmandzie, pisałem dokładnie w czerwcu 2016, czyli 7 lat temu. Też był gorący czerwiec, bo nagrywamy to też w czerwcu. Też Polska gra z Niemcami, <laughs> jak kilka dni temu i miałem bilety nawet na tamten mecz i nie pojechałem, bo musiałem skończyć książkę.
Okej.
I słuchałem sobie Mietka Fogga, bo akurat pisałem, pierwsze rozdziały było o międzywojniu i tam, wiesz, szukałem takiej muzy właśnie przedwojennej, więc słuchałem sobie Mietka Fogga, a potem non-stop słuchałem Ellie Fitzgerald, A Tisket a Tasket, bo to była piosenka, która towarzyszyła Tyrmandowi podczas wojny. I wiesz, jak to jest, że jak za dużo razy posłuchasz jakiegoś kawałka, to on potem ci chodzi po głowie cały czas i po prostu nie możesz go wyrzucić po prostu z głowy, więc jak już zaraz mi, że zaczyna mi chodzić po głowie ta piosenka znowu.
Mhm.
Brr. No, więc w ogóle to jest tak, że ja miałem mega fart, że w ogóle pisałem o Tyrmandzie książkę, nie? Że gdyby nie to, to bym w ogóle nie był pisarzem, bo to jest właśnie historia o popkulturze, o jazzie, o komiksach, totalnie, nie?
Tak. No tych przemianach, tak? Jakby to, takich, no.
I jakby to był mega, znowu fart czy nie fart, nie? To też pytanie, na co trafiasz w życiu, nie? Że jakbym tak zaczął zagłębiać się, czemu to dostałem i tak dalej, to by wyszło, że ja po prostu szukałem czegoś takiego nieszablonowego, a co dotyka właśnie takiej tkanki, wiesz, kultury, literatury, ale nie takiej literatury, wiesz, kanonicznej, tylko właśnie czegoś takiego pomiędzy, nie?
Mhm. Tak, i jakby też takich chyba okresów dość mocnej takiej reformacji, tak? Jakby tego społeczeństwa, jakby...
No totalnie, totalnie, bo masz i wojnę, i PRL, i emigrację, i wiesz, i Holokaust, i dwudziestolecie międzywojenne, i wszystko naraz po prostu.
No to...
I Tyrmand dla mnie jest takim uosobieniem takiego wędrowca, wędrownika, Żyda wiecznego tułacza, który po prostu manewruje, flaneruje po świecie, nie?
Mhm.
Zahacza o literaturę wysoką, pisze listy z Gombrowiczem, z Mrożkiem i tak dalej, a jednocześnie, wiesz, otwiera koncerty jazzowe.
No tak, tak.
Ludzie go po prostu go znają, wiesz, kłaniają mu się w pas, bo to jest facet od jazzu, nie?
I ten sam gość wychodzi z tej sceny, gdzie 1000 czy 30 tysięcy ludzi go słuchało i nagle wchodzi na jakieś spotkanie, wiesz, z czytelnikami nagle. Gość po prostu z różnych światów, nie?
No ale znaczy myślę, że to jest jakby super w literaturze właśnie, że ona jakby łączy środowiska. Ja zawsze tutaj staram się w tym czy podcaście, czy w działaniach w mediach społecznościowych pokazywać. No i ty też jest jakby, ale ty też jesteś jakby tego przykładem, że pomimo tego, że jesteś naukowcem, czy no niedługo będziesz, tak, że jakby stopień naukowy, który uzyskasz, myślę, że nie trzeba trzymać kciuków, bo jesteś po prostu jakby, wiesz, turbointeligentny, ale to też jakby pokazuje, dla mnie to jest jakby wspaniałe w literaturze, że z jednej strony właśnie jesteś naukowcem, tak, ale jakby siedzimy sobie teraz u mnie w domu w t-shirtach i rozmawiamy o czymś takim, co jakby Tyrmand też pokazywał najwspanialszego, to nie?
No całe spektrum, nie? No, wiesz. Ale
Jakby, że można łączyć te środowiska, można łączyć światy.
w ogóle mi się wydaje, że po pierwsze świat się w ogóle dzisiaj zmienia, nie?
Znaczy,
Ale po drugie nam, nie chcę źle mówić o instytucji szkoły czy czegoś, ale nam trochę nam za bardzo wbito rzeczy w jakieś szuflady, nie?
tak.
Że pisarz to jest po prostu fajka i poważny pan, że po prostu jakiś filozof, którego czytowaliśmy w liceum, to po prostu on nie chodził na imprezę, nie palił zioła, nie biegał za dziewczynami i nie miał jakichś rozkmin na fazie, nie?
Jasne.
No on po prostu wymyślał od razu dzieła. No oczywiście, że nie. I nie chodzi o to, że masz pominąć te ważne rzeczy i skupiać się na takich drobnostkach jakichś tam niskich, ale świat jest stworzony z tych wszystkich szczebli, z kultury niskiej, popularnej, jarmarcznej, ludycznej, street artowej i z tej wysokiej i jakby chodzi o to, żeby czerpać z tych wszystkich rzeczy, nie? Że nawet świat nauki, wiesz, mówisz, że ja jestem turbointeligentny, bardzo mi miło, muszę to <laughs> przekazać na wydziale.
Znaczy tutaj jakby tak, jakby to się nagrywa, także
I ja, stary, ja pobiłem niechlubny rekord ilości wydaleń z uczelni przez moje całe życie, więc jakby to nie jest powód do chluby, tylko ja po prostu ciągle coś innego robiłem. Na szczęście byli ludzie, którzy we mnie uwierzyli, powiedzieli, okej, ten pana sposób jest ciekawy, my chcemy panu dać szansę właśnie o Tyrmandzie, nie? I to jakby pokazuje, że też się świat zmienia, świat nauki też się zmienia i właśnie przed mój promotor, ludzie, z którymi ja pracuję, to są goście totalnie otwarci na masę różnych rzeczy, to nie są jakieś konwektylia w jakichś starych, zakurzonych salach, gdzie się cytuje coś przez 4 godziny i nikt nie wie, jak to pożenić z tym, co masz w głowie, że czytasz jakąś literaturę szkolną, ale w ogóle tego nie czujesz, nie? Że to jest, kurde, to ci nie gra, nie?
tak.
Więc chodzi o to, że to się da zrobić, że jak spojrzysz sobie na pewne rzeczy, na Mickiewicza nawet, na kogoś, to się tak to wyjąć, że mówisz, kurczę, co za sztos, nie?
Ja kiedyś jakby usłyszałem, bo też miałem z tym kłopot i nie do końca potrafiłem to zrozumieć, właśnie chodziło tutaj o epokę romantyzmu i naszych wieszczów narodowych, że oni po prostu w tamtych czasach tak rozmawiali i tak pisali, oni jakby dyskutowali o tych problemach, które jakby ich dotykały.
Tak. No. A to sobie rymowali, jak do siebie mówili, no to wiesz.
Trochę tak, no na swój styl, taka była wtedy ulica, jakby
<laughs> Jaśnie panie.
tak, jakby Zabawne, ale jakby w ten sposób też jakby się nie mówiło o literaturze jakby w liceum.
Tak. Ale oni byli ciągle żywymi ludźmi, nie? Którzy mieli swoje namiętności, swoje pasje, a nie, że byli tylko gościem z okładki, nie?
I kaszel też miał Mickiewicz podobno <laughs> dość ostry, gruźliczy i wiemy, jak to się skończyło, ale właśnie o tym też się zapomina i stąd też jakby pomysł i zamysł całego tego podcastu i ludzie, z którymi tutaj będę rozmawiał, czy rozmawiałem wcześniej, że oprócz tego, że to są jakby inteligentni, tak, ale też jakieś to, co literatura zmienia w ich życiu, no bo gdyby nie literatura, to myślę, że nigdy byśmy się nie spotkali i jakby właśnie też ten pozytywny vibe mimo wszystko i zmycie tej takiej właśnie przerysowanej intelektualności, tak?
Tak. Gruźliczy chyba. <laughs> No nie.
Bo jakby to się często się...
Znaczy, ale to też jest, wiesz, potrzebne też tak, wiesz, ktoś lubi i to też jest spoko, nie? Tylko że właśnie
Tak, tylko ja jakby zastanawiam się cały czas nad tym, może mój umysł po prostu nie może tego pojąć, pomimo tego, że uważam, że jestem jak Matt Damon z Buntownika z wyboru.
porozmawiamy o tym, Robert. <laughs>
<laughs> Ale po prostu czasem się zastanawiam, czy właśnie to, tak jak ty, tak? Za chwilę ten stopień naukowy, książka o Tyrmandzie, książka o tych okropnych faszystach, tak? Którzy po prostu robili rzeczy obrzydliwe na samą myśl po prostu. No to jest coś strasznego, co jakby no to ta współczesna historia, czy tam historia sprzed no wojny, tak, w 39.
Mhm.
A jednak można to jakby pokazać w ten sposób inny, tak, jakby to, co chyba zrobiłeś też dla Tyrmanda i te opowieści, i te spotkania, na które jeździłeś, to myślę, że to jest też jakby dobra rzecz dla kultury polskiej, bo też go pokazałeś jakby w inny sposób i umiesz o nim mówić w taki inny sposób, bo ludzie tak jak ja utożsamiają go jakby z tą jedną powieścią, ale też jakby nie czytelnicy, chciałem powiedzieć, że młodzi, ale to już nie, a w naszym wieku, tak, że trochę o tym też zapomnieli, tak? A myślę, że tu jesteś jakby takim głosem, że fajnie.
To teraz trzeba zrobić pauzę, jak ktoś nie wie, to teraz sobie klika w pauzę na ten, klika suba i sprawdza, jeśli nie wie, o czym mówimy, temat, nie? Czyli Tyrmanda. A propos, jego matka niedaleko stąd, w Hasagu była w fabryce na robotach.
W Hasagu.
No więc ja starałem się zawsze patrzeć na literaturę w taki otwarty sposób i na naukę. Tak jak mówiłem, że na przykład dla mnie Tyrmand to jest opowieść o przekraczaniu wszelkich granic. Nie? I jakby dla mnie pisanie książek, a zacząłem od Tyrmanda, to była historia o przekraczaniu swoich granic i też opowiadanie o książkach to też jest jakieś przekraczanie granic, no bo nikt ci nie powie, jak jest być pisarzem i jak masz być biografem.
Tak.
Jak ty masz o tym, masz usiąść za biurkiem i mówić poważnie, czy może masz usiąść sobie w trampkach i o tym opowiadać na wesoło? A rób jak...
Znaczy tak jak czujesz na co, nie? No.
No rób jak chcesz, oczywiście musisz być w miarę merytoryczny i kompetentny, ale jeśli czegoś nie wiesz, to powiesz, tego nie wiem i to nie znaczy, że nie masz prawa o tym rozmawiać, tylko jakby bądź tym szczery, uważny, wiesz. I nie ma jednego jakby szablonu. Oczywiście są pewne reguły, tradycja, coś wypada, coś nie wypada i to też trzeba szanować, nie? Ja bym nie przyszedł w trampkach, nie wiem, na obronę na przykład.
Tak.
Znaczy w trampkach możemy przyszedł, ale nie w krótkich spodenkach, nie?
Mhm.
Bo wiesz, szacunek dla instytucji i tak dalej. Ale jeśli właśnie chodzi o pisanie o literaturze, o opowiadanie o niej, Whatever works, jak mówił Woody Allen. Jeśli to jest na temat, wiesz,
Tak. Myślę, że teraz też jakby to wszystko się zmieniło, tak? Jakby ten czas covidowy, pomimo tego, że był jakimś, często się mówi o tym, że był czasem zastoju, a wydaje mi się, że on jakby rozwinął mnóstwo też jakby wszyscy czytali, ale jakby też...
wszyscy czytali przecież. Nie wiem, czy wiedziałeś, jak był COVID, jakoś chyba w latem 2020 miałem takie info, że w jednym z tych kluczowych serwisów audio wzrost sprzedaży audiobooków było 400 czy 500%. Nie?
Mhm.
W ciągu kilku miesięcy. Jednak ludzie po prostu... I jeszcze jedna statystyka ciekawa, bo ich jest dużo.
Tak.
Bardzo wysoki procent ludzi, którzy po raz pierwszy sięgnęli po książkę. Że już byli tą osobą, która przynajmniej jedną książkę przeczytała, to był najwyższy skok w COVID-zie. Że w końcu, okej, no już nie mam co robić na Netflixie, to poczytam, nie?
To poczytam. Tak. Jakby no wiadomo, te platformy streamingowe, mimo wszystko, że ja mam tam jakby zasubskrybowane chyba wszystko oprócz tej najnowszej platformy, która weszła teraz do Polski, no to czasem mam kłopot, żeby coś znaleźć i szukam 20-30 minut. Jednak mam ulubionych pisarzy, jest ich jakby wielu i to jest zawsze jakby trafione, że możesz mieć gdzieś się...
Steinbeck?
Tak, Steinbeck jest jakby teraz moim top, znaczy myślę, że jest numer jeden, jakby zmienił też moje życie, dawno nie miałem takiej powieści u siebie, mam do siebie tylko pretensje, może, że wcześniej na to nie trafiłem, ale tak, jakby i teraz jakby patrzę na to, co się dzieje, no i jest tam jakby dużo prawdy i to jest super, jak, że to jest dla mnie literatura ponadczasowa, tak, jakby wiadomo, był nagradzany, ale też koło tego nazwiska była zrobiona po prostu, znaczy w tym środowisku, w którym ja się jakby obracam, że to jest po prostu też takie elitarne, że trzeba siedzieć w swetrze, pić herbatę i czytać tego Steinbecka.
Brona Gniewu, czy... No ale patrz, nie, ale wiesz, nie siedziałeś w swetrze, nie pojeść herbaty, otworzyłeś i zażarło.
Tak, zżarło, ale właśnie żeby pokazać tym ludziom, bo jakby myślę, że jestem jego ambasadorem, jeśli chodzi o ten rok w Polsce i jakby miał być rok Steinbecka, to mocno jakby mówię o nim, bo to jest naprawdę książka, która potrafi zmienić życie moje, zmieniła, tak?
Wiesz, nie?
Jakby i nie tylko w sposób tego, jak patrzę na kapitalizm, którego nigdy nie lubiłem, ale też jakby na relacje międzyludzkie i to jest po prostu dla mnie mistrzostwo świata i to jakby co jakby w czasach studenckich zrobił dla mnie Tyrmand i o tym, jak można było kiedyś pisać powieści nawet no w tej Polsce ludowej, tak?
No i mega.
To też jakby naprawdę mamy się czym pochwalić, bo to jest jakby arcypowieść. Nie wiem jak inne, mam kolegów, którzy czytali i dzienniki, jakieś inne rzeczy, i dzienniki.
Dziennik, wiesz, dziennik jest dziennik, nie? Znaczy, wiesz, to też jakby no zły też jest trochę coś takiego elitarnego, że ludzie chcą to mieć na półce i to też jest fajne, że wiesz,
Ja mam Ulyssesa, ale nigdy go nie przeczytałem, bo jakby mówię...
to jest książka o facecie w łódce, nie? <laughs> Ja 50 stron, nie?
<laughs> Ulyssesa nie przeczytałem jeszcze, także, ale mam, ale nie żeby się chwalić, myślę, że po prostu zostanie, może mój syn ją przeczyta, który ma 8 lat, czyli za jakieś 70.
Ale wiesz, ale właśnie to też w literaturze jest spoko, że właśnie przechodzisz przez te etapy, że nie wiesz co wybrać, że potem czytasz to co inni, to szukasz co warto przeczytać, próbujesz, ale nie wiesz, bo to nie dla ciebie, ale powinieneś i myślisz, kurde, to może coś jest ze mną nie tak, że wszyscy Ulyssesa czytają, ja nie, potem się okazuje, że nikt go nie czytał, aż w końcu dochodzisz do miejsca, w którym po prostu zaczynasz robić tak, jak chcesz i nagle się okazuje, że w ogóle to jest spoko, nie?
Mhm. No
Że to są ciekawe rzeczy, nie?
tylko Ja również tutaj mam młodszych widzów i widzki, ale myślę, że ten etap u mnie jakby zaczął się całkiem niedawno. Ja mam 38 lat i że teraz już no mało właśnie myślę, że co wypada, co nie wypada, ale że po prostu żyję tak jak chcę, jestem bardziej szczęśliwy i myślę, że u tych osób, które nas jakby słuchają czy oglądają, ale też to nastąpi, ja kiedyś bym nawet 5 lat temu się popukał po głowie i powiedział, no nie, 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 tak nie może być. Ja na przykład jedyny tom poetycki, który przeczytałem od deski do deski, to jest Małgosia Lebda, z którą jakby rozmawiałem też w takiej rozmowie literackiej, ale to było zupełnie inne spojrzenie na poezję, pomimo tego, że mi się to bardzo spodobało, poezja to nie jest droga, którą chciałbym podążać.
Mhm. Ale wiesz, ale...
<laughs> Ale wiesz, o czym to się mówi, tak jak o Ulissesie, że co tam robiłeś? A, przeczytałem ostatnio wiersz. <laughs> Zmienił moje życie. Oczy, nie?
No ale, znaczy...
Ale wiesz, to jest fajne, jakby ja to rozumiem, tylko że wiesz, jakby ta poezja, powinno się o niej mówić tak, jak mówiła Małgosia, dla mnie, bo ona ją obdarła z tych wszystkich, wiesz, takich po prostu naleciałości elitarnych, krakowskich, zadymionych piwnic i to było jakby ekstra i ty to samo zrobiłeś jakby z Tyrmandem i myślę, że to jest też klucz dla mnie, że spotkałem takich wspaniałych ludzi, nie?
No. Wiesz co, bo wszystko jest doświadczeniem, kurczę.
Że...
Nawet jest taka kategoria w antropologii, doświadczenie. No to co to jest? To jest wszystko. To, jak dochodzisz do tego, co jest twoją literaturą. Jak ktoś ci demitologizuje ideę. Na przykład ja kiedyś, jak musiałem na studiach ryć do egzaminu z romantyzmu, musiałem, nie? No to zacząłem po prostu, przeczytałem wszystkie liryki lozańskie, Dziady Kowieńskie, Wileńskie, Anhelli, nie Anhelli i tak dalej. I jak spojrzałem na przykład na romantyzm pod kątem, nie wiem, kolonializmu albo tam czegoś, eposów narodowych.
Mhm.
Jak ja zobaczyłem na przykład historię, jak się Słowacki żarł z Mickiewiczem, jaki między nimi był po prostu ogień,
Ogień, znaczy, ale nie ogień totalny, tak jak o którym mówię, tylko ogień po prostu...
ale to była taka historia, że kiedyś tam Mickiewicz miał jakieś wykłady w Collège de France, na tych wykładach była George Sand, Turgieniew, Słowacki, wiesz, no mega wydarzenie, chyba 1839 rok, coś koło tego, i Słowacki mega zajarany i idą na imprezę. Do takich popolskich tam mecenasów, patronów i Mickiewicz ze Słowackim ponoć do rana chodzili po ogrodzie i jakby rapowali, byśmy powiedzieli, po prostu improwizowali, improwizowali.
No tak, słyszałem tą historię, nie?
I po prostu Słowacki zajarany, że Mickiewicz wreszcie jest jego ziomem. Mija parę dni i nagle jest relacja w prasie i Mickiewicz pisze o tej imprezie i nie ma ani słowa o Słowackim. W ogóle człowiek nie istniał i Słowacki po prostu tak się wkurzył, tak go postanowił challenge'ować, że napisał Beniowskiego, nie? Po prostu poemat dygresyjny, w którym rozprawia się ze wszystkimi ludźmi, którzy mu po prostu dowalali do pieca w ciągu życia. Jak na to spojrzy w ten sposób, już kurde, no dlaczego ci ludzie 200 lat temu mieliby być inni niż my dzisiaj, no?
Tak, jakby tam fajnie teraz jest jakby, że to jest DC Beef, to nie? Jakby, że... Ale słyszałem tą historię też będąc w technikum lata świetlne temu, ale fajnie, że jakby to potwierdzasz, bo to jest jakby też historia do opowiedzenia.
No, więc...
Ale myślę, że mimo wszystko fajnie, że jakby powstają takie rzeczy, że można rozmawiać o tej literaturze, że jakby media społecznościowe dają nam naprawdę jakby szeroki wachlarz tego, że możemy o tym rozmawiać i każdy może rzucać światło i że nie musimy czekać, bo myślę, że jakby Słowacki teraz mógł sobie tam zrobić znaczy tweeta albo nagrać, wiesz, coś na TikToczka, pomimo tego, że może to jest...
A, bo <laughs> poklikać.
Zresztą mieliśmy odświeżoną naszą znajomość przez TikToka mimo wszystko, bo to jest naprawdę jakby teraz współczesność daje nam znakomite możliwości, tak?
Tak.
Jakby...
Tylko żeby to pożenić, nie? Właśnie to jest sztuka, żeby nie wpaść, bo też są rzeczy, które są tak mega atencyjne, tak przykuwają uwagę, że na przykład człowiek, to też są zagrożenia płynące z literatury, znaczy z tego świata, że ktoś może skończyć, wiesz, przerzucając tysiące książek, nie czytając żadnej, bo on chce mieć wszystkie, bo on chce być w świecie i okej, to też jest ciekawe doświadczenie, nie?
Tak. Tak.
Tylko właśnie warto patrzeć krytycznie na rzeczywistość, nie?
Miałem ostatnio rozmowę, jakby czasem osoby do mnie piszą i to jest bardzo miłe, że ktoś chce poświęcić na mnie swój czas albo poznać moje zdanie i właśnie pytał, że ile jestem w stanie tam przeczytać w ciągu miesiąca.
Wiesz. Mhm.
I te pytania się jakby często powtarzają nie tylko u mnie jako twórcy, tylko innych też ludzi, którzy zajmują się książkami, że to ile nigdy nie powinno być właśnie wyznacznikiem takim do chłonięcia literatury, no bo ja od czasu tego, kiedy doszedłem do Steinbecka, przeczytałem naprawdę bardzo, bardzo wiele, ale nic tak jakby znaczącego w moim życiu jak ten Steinbeck, tak?
Tak.
Jakby może jedną z takich rzeczy, nie wiem, jeszcze polecam też wszystkim i tobie też komiks Fale AJ Dengo, bo dzięki temu jakby zacząłem jeździć na deskorolce i to są książki, które jakby miały realny wpływ na moje życie, a reszta mogę powiedzieć, że była po prostu jakąś rozrywką albo rozwojem intelektualnym, ale który nie miał jakby wpływu na życie, ale myślę, że po prostu nie powinniśmy się z tym ścigać, tak?
No. Mhm. No i super.
Czy powinienem Rzeźnika przeczytać teraz? Może nie, ale może za 5 lat to będzie akurat dla mnie dobra.
Znaczy wiesz, właśnie tylko chyba chodzi tylko o to, żeby nie... Bo jednak mimo wszystko ten świat tej polaryzacji internetowej, gdzie coś jest, klikasz w lewo albo w prawo, sprowadza się
Tego akurat programu nie miałem nigdy i ty chyba też się na niego nie załapałeś.
siłą rzeczy jakby chodzi mi o to, że no to w końcu wpadasz w jakąś statystykę, że tyle książek przeczytałem, że masz aplikację, która liczy ci stronę, ale potem się ścigasz i jakby trzeba zawsze być sceptykiem, nie?
Tak.
Patrzeć na to, co jest w tym dobrego, co jest w tym złego, bo jeśli czytałeś kiedyś książki, których nie pamiętasz, dzisiaj byś napisał, ile to było, wiesz, egzemplarzy, ile tysięcy stron, dzisiaj miałbyś to w apce i byś miał jeszcze złotą gwiazdkę dostał, nie?
Nie pamiętam. Mhm.
Ale z drugiej strony ważne jest, co masz w serduchu, nie? Więc...
Myślę, że to jest najważniejsze, ale...
No bo życie jest podróżą, kurczę, i mówisz o tej literaturze, tak, wiesz, i na przykład dla mnie naprawdę, ja nie postrzegam siebie ani jako naukowca, ani nawet jako pisarza. Dla mnie życie jest opowieścią.
W której oczywiście są pewne ramy, są pewne jakieś granice, no masz jakiś zawód, masz jakieś konto bankowe, masz jakieś, wiesz, cezury życiowe, ale życie jest podróżą, a najfantastyczniejsze moim zdaniem w książkach jest to, nie wiem, czy miałeś okazję po latach do czegoś wracać, do jakiejś książki.
Nie, jeszcze nigdy tego nie zrobiłem. Mam jakby tak chęć, ale nie zrobiłem tego, bo...
No to ja mogę podać dwa przykłady. Dwie książki, które czytałem w liceum. Miałem taką zajawę, że nie chciałem czytać lektur szkolnych. I w bibliotece szkolnej była taka karteczka arcydzieła literatury światowej. Taka chyba wyborcza, czy coś wydała taki.
Tak, było tam jakby XIX i XX wiek chyba, nie?
I ja to wszystko przeczytałem. Jak miałem 16-17 lat, ja przeczytałem to wszystko. I ja do dzisiaj po prostu żyję Józefem K., Hansem Castorpem z Czarodziejskiej Góry, rokiem 84.
Proste, no. No Czarodziejska Góra, no. <laughs>
Więc ja przeczytałem Czarodziejską Górę wtedy, dwa tomy i rok 84 i przeczytałem to 2 lata temu, te obie książki. I to jest niezwykłe, co ci się otworzyło jakby w sercu. Ty znasz tą książkę, ty wiesz, o czym ona jest. To dlaczego inaczej ją teraz rozumiesz?
Okej.
Bo
Jakiś etap w swoim życiu, no.
przeszedłeś i po prostu jak ja po napisaniu tych książek o wojnie, o Tyrmandzie, czytam książkę o totalitaryzmie, to ja mnie to po prostu... Nie wiem, czy była kiedykolwiek książka w moim życiu, która by mnie tak ciało bolało, jak ją czytałem. To był rok 84. Po prostu ja fizycznie, aż mam po prostu
Odczułeś ból. Mhm. No widzimy to.
Po prostu <laughs> odnotowane tam.
Znaczy ja to widzę tutaj.
<laughs> Po prostu fizycznie czułem ból i się z tym bohaterem jakby, wiesz, utożsamiałem. I dla mnie to była moc tej książki, nie? A propos arcydzieła, no to właśnie to jest dla mnie arcydzieło, nie?
Wiem, o czym mówisz i to jest jakby, myślę, że wspaniała puenta tej rozmowy, że widzieliśmy ciarki, znaczy ja widziałem i to potwierdzam i ten fizyczny ból to jest jakby coś niesamowitego, co spotyka przy...
Ale ten w duszy, nie wiesz, nie?
Ale wiem, ale nie, ale czasem też, ale no nie wiem, ja miałem tak, że po prostu no, boli cię tak żołądek, jakbyś miał, wiesz, zaraz nie zdać jakiegoś egzaminu, to przez książkę, tak?
I nie chcesz przewracać na jedną stronę, nie? Po prostu...
Tak, że to jest jakby obrzydliwe, nie? Znaczy nie obrzydliwe, tylko że jakby wiesz, co cię tam czeka, nie? Nic dobrego, no. Ale że musisz to zrobić i no i co, dziękuję ci, Marcel, za tę rozmowę, bo myślę, że tutaj też muszę się teraz pozbierać po tym, co powiedziałeś. Dziękuję też wam, drodzy widzowie i widzki. To był podcast Kartkowanie rąk nie brudzi. Można mnie obserwować we wszystkich mediach społecznościowych, oprócz Tindera. Marcela chyba również, bo <laughs> obydwoje mamy obrączki, także dzięki, że byliście z nami i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Tak, trzymaj się.
Także piona, mamy to.
Jak Kazimierz Kaczor. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. To był podcast Kartkowanie rąk nie brudzi. Zachęcam do obserwowania mnie w mediach społecznościowych. Jestem dostępny wszędzie, oprócz Tindera.